Otwieraj! Nie, otwieraj to. Otwieraj to. Ja się nie boję tego gazu, otwieraj to. No otwieraj to, cwaniaku! No otwieraj to, cwaniaku! No otwieraj to, cwaniaczku! No dawaj! No dawaj! Otwieraj, cwaniaku! Chowaj kamerę, daj nożyczki. Kable poodcinamy i będzie konfrontacja.
O, młotek ma!
Młotek przyniósł. Otwieraj, ja się nie boję młotka. Możesz...
Pierdolę.
Otwieraj. Nie mogę. Otwieraj! Nie zdążysz wyciągnąć, otwieraj. No to dawaj, otwieraj, ale możesz psikać od razu, otwieraj. A ja się wpierdalam zamkniętymi oczami.
Ej, e, poszedł!
Dobra, jedziemy, a ja, a ja serio nic nie chciałem zrobić.
Nie no, poszedł. No czemu nie no?
Nie, gruby!
Dobra, o, jedziemy, jedziemy, to musi...
Jezu.
Jezu, to...
Ojciec. dziesięć złotych czterdzieści siedem groszy. Cześć Szaraku, słyszałem, że bijesz matkę po dupie i zrobiłeś dziecko policjantce i nie płacisz alimentów, no.
Znowu, znowu, znowu zaczepki szuka. Znowu zaczepki szuka. Yy, z, znowu zaczepki szuka, nie? To, to chyba ty, to chyba o sobie mówisz, kurwa chuju. I się odpierdol ode mnie.
Ej. Ło! Ole, bym poleciał na pysk.
O.
Pan konduktor?
Nine.
O, łobuzy, zobaczy pan. Łobuziaki. Coś się stało chyba. Chodź, zrizujemy. Przepraszam. Co bym musiał zrobić, żeby pani mnie w kajdanki skuła?
No lepiej, żeby pan nie pytał.
Oj, kusząca propozycja.
Proszę lepiej nic nie robić, grzecznie.
My jesteśmy bardzo niegrzeczni.
U mnie granaty wybuchały w domu.
O, to niedobrze.
<laughs> Granaty wybuchały u mnie.
To niedobrze.
Ale jest pani przeurocza, jeszcze w tym mundurze. Naprawdę.
Super, dziękuję, ale nic proszę nie robić.
Wszystkiego dobrego, będziemy grzeczni. Do widzenia.
Dać tą płytę. O kurwa. No to po telefonie. O kurwa mać. Jak ja go teraz wyciągnę?
Chodź tu. To kółko różańcowe? Kółko różańcowe? A, okej. Bo chcieliśmy dołączyć. Okej. Wszystkiego dobrego. Na zdrówko. Chodźcie.
O! I tak, I, tak, i co, codziennie do pajaloka schodzisz, kurwa, czy nie? Ja zawsze z tym młotkiem za szybą.
Beka kurwa ze mnie. Pizdy jebanej. Zawsze i wszędzie beka z pizdy jebana będzie. Siema, który odważny? Który odważny? Który odważny powiedział? Który odważny?
No nikt nie jest odważny, no.
No słyszałem, co gadaliście.
Słyszałeś, co gadaliśmy? No dobra. Sorry, ale No, no nikt,
No powiedzcie, kurwa.
Nikt z nas, nikt z nas.
No, znaczy no, no wydać tak.
Co?
Nie będziemy wydawali chyba.
Patrz, ja jestem sam, wy jesteście w pięciu.
No tak, no ale...
To czemu nie możecie się przyznać w to?
Będę szczery, będę szczery, ja... Nie wiem, długi dzień był, no nie, jakby...
Kurwa dzień.
Ale jestem fanem twojej pracy, tak szczerze, jeżeli chodzi o, o YouTube'a. Jakby serio, to nie jest żart.
No to luz, to luz.
I będę szczery, ja już przestałem oglądać, ale jakby czy Fame M M A się wciąż kręci, czy nie?
No kręci się, nie?
Tak?
Tylko pik jest słabszy, no bo...
A jak tam ogólnie jakby z takim, po tych wszystkich akcjach z Wardęgą i z tym wszystkim, to to się czy jakby wszystkie, jakby czy to wpłynęło mocno na twój mental, czy nie?
No trochę na mental wpadło, ale...
Na pewno.
Nie chcę się o tym gadać też, nie? Ale jest luz. Uważaj, uważaj, bo najebane.
Aha.
Za co kurwa? Za co ty fakersy pokazujesz?
Jedź, jedź.
Chłopie najebany, przecież ty kurwa...
Nie najebany, tylko jedź!
Nie, zachowuj się, gościu!
Najebany jesteś, kurwa. Chłopie, fakersy pokazujesz, nic ci nie robimy, kurwa. Nadęty bufon.
Ham!
Że mnie poza- zabije!
Jest konfrontacja.
I co, meduska?
In, in real life.
Wcale nie jesteś taki wysoki, szczerze.
Dobra, słuchaj, robimy, robimy taki manewr teraz.
Ej, wy mówicie, że głowę wyższy ode mnie.
Siema, dobra chińszczyzna, siema.
Cześć Ewcia, dobrze cię widzieć na żywo.
Masz dwa kafle?
Ej, właśnie, słyszysz?
Nie bój się mnie, nie dam ci ręki na razie, spokojnie, ale słuchaj.
Nie przywitasz się? Ja się nie boję, meduska.
Słuchaj.
Ej, bo ja, ja się nie boję, ale... Cześć, Patryk.
Nie, to, to weź odłóż kamerę i chodź pójdziemy pogadamy, normalnie jak No bo nie, ale ja nie będę z tobą się bił.
A my się znamy. A czemu nie na to cała drama jest na kamerze. Ale rozumiem, bo tak, bo punkty odebrali.
Chcę ci po prostu powiedzieć, co mi się nie podoba.
Zapo ale stary,
Czemu nie pójdziesz porozmawiać, czy on ci nic
No właśnie, zobacz.
a ja się go nie boję.
No ale dlaczego nie
Ale to, to chodź ze mną pogadać.
To masz kamerę.
Poczekajcie, my
Teraz rodzina.
Meduska mnie wyjechał z linki.
Także ściągam ja dzwonię na policję jak coś.
Żartujesz?
Tak jest kamera.
Nie.
I jeszcze do Kika to zgłoszę. No co mnie, no chłopie, co mówisz do mnie?
No to dzwoń. Ja go nie uderzyłem!
Podchodzi do mnie, z dynki mi wali.
Żartuję.
No, no nie, no nie, no tu masz kamerę, chodź Boxdel.
Nie, no to dzwoń. No to idź, no to idź i dzwoń po policję.
No ale chłopie, jak do Kika to wyślę. Wagner Kika tak zachowuje?
No to dobrze, dzwoń, no to dzwoń.
No, taki jesteś cwaniak?
No to dzwoń, no to dzwoń.
No, no, no to zadzwonię.
A co mnie zgrywasz?
Nie no, nie kłóćcie się.
Nie będę dzwonił na policję, tylko zgłoszę to i powiem, tylko do knajpy sobie zapiszę.
No to dzwoń. No to zgłoś na policję, rób co chcesz, mordo.
Nie będę marnował już czas. No normalnie chciałem pogadać, to mi mówisz i co, jak zachowujesz?
No, ale, ale to... No, jak to, ale...
Zachowujesz się jak właśnie ork.
Ale jak normalnie?
Jak ork się zachowujesz?
No właśnie nie, ja to...
Tak się zachowują normalni ludzie dorośli, że wybijają z główki człowieku gościowi.
No nie, no właśnie nie. Stary, chciałem z nim normalnie pogadać, to kurwa zgrywa kozaka i, i się
Jak człowieku tylko pół główki tak zachowują. Normalnie pogadać?
Najważniejsze, najważniejsze.
Człowieku załatwię nagranie, załatwię nagranie i to wstawię.
i śmieje mi się w twarz. No to załatw, no to załatw, no to załatw.
Się, się bałem, stoję koło ciebie, twarzą w twarz i wypierdala z dynki.
Ale dobra, ale, ale załatw, ale załatw z dźwiękiem, załatw z dźwiękiem. No to, no załatw z dźwiękiem.
Człowieku, a co, a co się stało? Co ja powiedziałem? No, wyzywałem cię?
No co powiedziałeś? No co? Śmiałeś mi się w twarz, kurwa, i
No powiedz to.
Ale nie no.
powiedziałeś, że dobra, ale po co, ale po co to jest taki poczuty?
Roztrzęsiony jak teraz? Jestem roztrzęsiony, bo podchodzi mi wypierdala z dyni.
Czekajcie. Ale, ale spokojnie.
Nie, nie spokojnie, kurwa. Nie będzie mi kurwa wypierdalał z dyni.
Stary! Ale nikt ci nie wyjebał z dyni, kurwa!
Nie, no, człowieku!
Ale, ale czekaj, bo...
Dotknąłem cię lekko
Ale
Ja cię
czołem!
chwila.
załatwię, zrobiłeś.
Dotknąłem cię lekko czołem!
Czekajcie, czekajcie. Bo to jest coś,
Boże.
Ja pierdolę!
to jest chyba...
Ja swoją mam własną nietykalność osobistą, nie masz prawa tego łamać.
Mordo!
Nie jestem jak ty, człowieku,
Ale czekajcie, bo... Ale to, to
Mordo!
twojego towarzystwa.
nie jest...
No to dobra, bierz nagranie i wypierdalaj. Chodź, idziemy, bo mnie, dla mnie to
No i biorę.
Nie no, czekaj, przecież musimy kurwa
jest kurwa śmieszny gość.
Czekaj, teraz y, zgoda.
ten no. O co, o co tu chodzi?
Żadna zgoda, człowieku. Nigdy z kłamcą, co mi mówisz, że mi nie powiedział, że nie będę mógł wyjść z chaty, zgody
Mordo!
Ja się odsuwam, ja się odsuwam.
nie będzie. Tak powiedziałeś! Jeden telefon, nie możesz wyjść z chaty, a ja ci mówię...
Nie mam gazu.
Mi zdjęcie, człowiek. Było. Mówi do mnie tak, jeden telefon i nie możesz wyjść z chaty, a ja mówię, co będzie mi swoja groźba? Mówię, to dzwoń, wykonuj ten telefon, niech nie będę mógł wyjść z chaty, oto mi z dynki wywalił. Bo się wiesz, ja stoję, bo ja się go nie boję, stoję kurwa równo. Podchodzi do mnie klasycznie, ja nie będę się cofał, no i mnie z dynki wywalił. Co za łeb, kurwa.
Ale ja nie wierzę, że...
No to zobaczysz,
Daj spokój.
Wyglądał jak, wyglądał tak jak przyszedł.
Ale stary, ja go, ja go nie uderzyłem, ja go dotknąłem czołem, pod, zbliżyłem się do niego.
Widać było nawet kurwa jakieś czerwieni na nim.
No właśnie dlatego od razu powiedziałam, że jakbyś go uderzył, to by widać było cokolwiek, jakieś zaczerwienienie na czole.
No dokładnie, daj spokój.
Szczerze, myślałem, że Boxdel powie, dobra chłopaki, wyjaśnimy to w oktagonie.
Już nie słychać, chodź, gadamy. No ja jestem meduską, ty jesteś mną.
Mhm.
Dosłownie tak chyba staliśmy. Pod, i, aha, i co już jak tu podchodzisz, mówi, słuchaj, yy, musisz panować nad swoją widownią. Yy, oni nie mogą tak rzeczy pisać, bo słuchaj, to jest jeden telefon i nie będziesz mógł wyjść z chaty. A ja mówię, nie, nie będzie mnie zastraszał. No to dzwoń. No nie śmiałem się, Staszku, mówię, no to dzwoń. A on mówi, słuchaj, nie żartuj, jeden telefon i zobaczysz, pożałujesz. Mówię, no to dzwoń. I on podszedł, tak, tak? I wyjebał mi z dynki, no ja mówię, no to się cofnąłem, tam poszedłem. Nie będę się z nim bił, nie?
Jezu, ja myślałam, że wy normalnie pogadacie.
Poszli na bok pogadać.
Myślałam, że to jest ustawka.
Ja myślałem, że chcą normalnie pogadać.
Ja myślałam, że oni żartują, a to nie, że nie był żarty.
A ta osoba podeszła i na kamerze, tu jest kamera od lokalu, ja to dzwonię, wywaliła mi, wywalił mi po prostu z dynki, z głowy mi, mnie uderzył, no. Ja nie, ja... Y, y, mhm. Dobrze.
Musimy tu czekać.
Już panu, już to kompletnie adres.
Jezu, tak właśnie jest. Chciała wyjść z nim, to trzeba czekać na policję. Klasyka. Postoimy tu godzinę.
Mhm. Dobrze.
Oni tu wracają podobno.
Dobrze, czyli po prostu mogę pójść na komisariat. Dobrze, czyli nie, tak naprawdę teraz jak zgłoszę, to i tu przyjdzie policja, to to nic nie zmieni, tak? Bo chodzi mi...
No wiem, no porozmawia pan z nimi, ale i tak będzie pan musiał iść na komisariat.
Ja znam jego wszystkie dane, bo on jest jakby publicznie, to, to wszystko jest publicznie znane, nie? Imię, nazwisko.
No to tak jak mówię, K P najlepsze, jak tam jest kamera, no to mam udokumentowane wszystko, więc żeby pan nie czekał.
Dobrze. To ja podejdę jeszcze tylko, może poinformuję w lokalu, żeby na pewno zabezpieczyli materiał.
No pewnie, pewnie.
Dobra, dziękuję.
No to nic nie przyjmuje pan na komisariat.
Tak, na komisariat się uda, nie będę mało czasu, dziękuję. Jak coś, to mi się kręci trochę w głowie po tym uderzeniu, serio.
Oni tu wracają.
Kręci mi się w głowie, nie wiem, czy nie pobrać karetki.
Ale to będziemy tu czekać, czy co w końcu?